Witamy w programie Panorama Powiatu Polkowickiego. Z okazji Dnia Dziecka i Dnia Rodzicielstwa Zastępczego Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Polkowicach zorganizowało czwarty już piknik rodzinny. Tradycyjne występy klauna Marka, a także pokaz ratownictwa medycznego czy zwiedzanie wozu strażackiego to tylko niektóre z atrakcji, jakie czekały na polkowickie rodziny. Zapraszamy. Polkowicki PCPR wraz z zaprzyjaźnionymi instytucjami i firmami zorganizował w tym roku dzieciom, jak i rodzicom zastępczym masę atrakcji. W imprezę zaangażowały się wszystkie służby. Wraz z dziećmi cały dzień bawił się lew policjant, strażacy natomiast przyjechali wozem, który dzieci mogły zwiedzić i obejrzeć z każdej strony. Podobnie było z karetką. Niektórzy próbowali swoich sił za kierownicą ambulansu i chętnie używali sygnału dźwiękowego. Innych interesowało zaplecze medyczne.
Można poznać nowe rzeczy, których się jeszcze nie widziało na przykład.
Wiele emocji i zainteresowania wzbudził pokaz ratownictwa medycznego. Była to z jednej strony duża frajda, z drugiej cenna lekcja w zakresie udzielania pierwszej pomocy. Ratownicy szkolili tak dzieci, jak i dorosłych.
O, tak się tak uciska się, żeby zaczął oddychać znowu.
Drugą rękę przyłóż.
Tak o, ręka I masujemy serce.
I masujemy.
30 razy.
Wykonujemy masaż klatki piersiowej. I teraz tak. Jeżeli od 2010 roku nie musimy wykonywać wentylacji usta-usta. W tym wypadku masujemy ciągle 100 uciśnięć na minutę przez 2 minuty.
Chętni mogli także pojeździć autem patrolu przeciwpożarowego lub nadmiar energii wyskakać na dmuchańcach. Nie zabrakło także bardzo popularnego ostatnio malowania twarzy.
No bo ładne są bardzo, malutkie są, no i miał robią.
Był to także doskonały dzień do typowego relaksu na trawie, tym bardziej, że pogoda dopisała. Znalazło się także coś na ząb w piknikowym wydaniu. Tradycyjnie już na imprezie pojawił się klaun Marek, który rokrocznie uświetnia piknik polkowickiego PCPR-u. Oprócz ciekawych pokazów kuglarskich, każdy uczestnik mógł liczyć na upominek w postaci balona.
Kwiatki, dziewczynki, kwiatki, miecze, to w zależności co to chcą. Ja nie jestem zawodowcem, jestem amatorem. Na tyle, co podpatrzyłem na internecie i co potrafię ukręcić, to próbuję.
To czwarta edycja pikniku rodzin zastępczych w Polkowicach, organizowana z okazji Dnia Dziecka i Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. Starosta polkowicki tradycyjnie złożył wszystkim życzenia.
Normalności, normalnego prawa i normalności w rodzinach, spokoju, bo jeżeli rzeczywiście państwo nie będzie zbyt mocno ingerować, zmieniać przepisy bez przerwy i wpływać na taki czy inny system funkcjonowania tego typu opieki, to wszystko się poukłada i ludzie dorośli, odpowiedzialni rodzice doskonale wiedzą, w jaki sposób należy prowadzić dzieci, w jaki sposób należy je wychowywać, bo to przecież są najczęściej doświadczeni rodzice, którzy mają za sobą wychowanie swoich dzieci. A my jako administracja również wiemy doskonale, jak należy wspomagać te rodziny, aby się zbytnio nie wtrącać, że tak powiem, w jej funkcjonowanie, ale tylko delikatnie obserwować, delikatnie kontrolować, przekazywać środki i przekazywać wszystko, co jest możliwe do tego, aby ta rodzina się rozwijała, aby relacje między uczestnikiem tej rodziny, dzieckiem, a samymi rodzicami były i przebiegały jak najlepiej.
Mimo zwiększenia się świadomości społecznej, rodziny zastępcze nadal spotykają się z niezrozumieniem, a rodzice są niedoceniani.
Jeszcze dalej funkcjonują takie mity, że te rodziny funkcjonują tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Myślę, że trzeba się zastanowić, zanim powiemy coś o takich rodzinach zastępczych. Tak jak w każdym jednym zawodzie są osoby, które nie spełniają się w tej funkcji i to też jest normalne, ale są rodziny, które wspaniale wypełniają swoją funkcję i zapewniają dzieciom opiekę, wychowanie właśnie w komórce, która jest rodziną.
Władze powiatu polkowickiego jednak nie mają takiego podejścia. Rodziny zastępcze mogą tu liczyć na duże wsparcie.
Jest duża pomoc, bo i mam psychologa, z którym właśnie z tą małą mogę chodzić, sama mogę dowiadywać się różnych rzeczy, co mi przysługuje, co mam robić konkretnie. Jest duża pomoc.
Mimo wszystko niełatwo pozyskać chętnych na stworzenie rodziny zastępczej.
Bardzo trudno pozyskać kandydatów na rodziny zastępcze. Każdy ma świadomość, że to jest bardzo odpowiedzialna funkcja. Trzeba zmierzyć się z dziećmi, których się nie zna, albo jest się dla nich babcią, dziadkiem, siostrą bądź wujostwem, a też mamy takie rodziny, które są zupełnie niespokrewnione. Jest to trudna, trudna funkcja, mówią o tym misja. Należy jednak popatrzeć na to, że osoby przez całe 24 godziny zajmują się dziećmi. Oprócz tego, że mają serce dla swoich dzieci, mają również, muszą mieć serce dla dzieci, które są skierowane do nich, do rodziny zastępczej. Jest to trudne pogodzenie. Trzeba w którymś tam momencie swoje dobro poświęcić na rzecz przyjętego dziecka.
Najczęściej jest to po prostu bardzo trudna decyzja.
Była trudna, wszystkie za i przeciw rozważałam, ale więcej było właśnie tych za, żeby je wziąć, żeby jednak pozostały dziewczynki w rodzinie, bo wzięłam dwie siostry i jedną nastolatkę, która ma 16 lat skończone i tą właśnie tą małą, która ma 10 lat.
Nowa ustawa o pieczy zastępczej kładzie duży nacisk szczególnie na tworzenie rodzin zawodowych. Chętni jednak muszą spełnić wiele warunków, m.in. w zakresie wykształcenia. 4 miesiące trwa szkolenie w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Państwo Szostak to trzecia rodzina zawodowa w powiecie polkowickim. Wzięli pod opiekę 3 chłopców w wieku od 2 do 4 lat. Wychowali już 2 adoptowanych dzieci, mają więc świadomość, z czym wiąże się rodzicielstwo zastępcze.
Trzeba wykazać się dużą cierpliwością wobec dzieci. Dzieci są w takim wieku, że trzeba po prostu dużo jak gdyby wprowadzać takiej edukacji, nadrabiać pewne zaległości, które są no, w różnym stopniu u nich się kształtują. Jeden starszy chłopczyk, najstarszy jest bardziej może taki pojętny, radzi sobie lepiej. Z kolei młodszy wymaga jak gdyby większej takiej uwagi, że trzeba po prostu więcej jak gdyby przedstawiać mu, czy też stopniować u niego ten wzrost tej takiej edukacji. No i najmniejszy, które po prostu przy nich się <laughs> kształtuje, najmniejszy patyczek dwuletni. Trzeba wykazać cierpliwość, no i takie spostrzeżenie, które dziecko czego wymaga, bo trzeba dostrzegać po prostu potrzebę każdego dziecka indywidualnie. Także to nie jest tak, że ogólnie czy charakterystycznie jakiś tam schemat, ale niemniej po prostu trzeba to spostrzegać. No i na co dzień odkrywamy po prostu każdą tą potrzebę, każde ich pragnienie i do tego się dostosowujemy, o tak bym to powiedziała, nie? Także <laughs> tak to wygląda.
Poniekąd mamy jakieś doświadczenie, bo nasza dwójka adoptowanych dzieci, mamy 18-latkowie, także 17 lat są z nami i w sumie poniekąd znamy jakieś tam problemy, jakie dzieci potrzebują, żeby ich po prostu ukształtować właśnie.
Ukształtować na dobrych ludzi.
Dzieci, które potrzebują rodziny zastępczej, mają za sobą najczęściej niezwykle smutne i tragiczne przeżycia.
Rodzice mieli problem alkoholowy i po prostu dziewczynki by trafiły do domu dziecka, więc wkroczyłam właśnie, żeby zostać tą rodziną zastępczą dla sióstr.
W powiecie polkowickim funkcjonuje obecnie 75 rodzin zastępczych, w których przebywa setka dzieci. To więcej niż w ubiegłych latach.
Ja się bardzo cieszę z tego faktu, że nasze działania od kilku lat prowadzone, takie marketingowe, profesjonalne, powodują, że liczba rodzin zastępczych się zwiększa. To myślę, że wyzwanie na XXI wiek, aby dzieci znajdowały się w autentycznych rodzinach. Te dzieci, które potrzebują pomocy, lepiej tam się rozwijają, lepiej się adaptują.
W tym wydaniu Panoramy Powiatu Polkowickiego to już wszystko. Dziękujemy za uwagę.